Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na maj dla wszystkich osób spod znaku Barana. Zobaczmy, co do Was nadchodzi. Co do Was nadchodzi po tej długiej przerwie. Energia główna. Karta głupca. Co odchodzi, co się kończy? Paź buław. Co nowego pojawia się dla Was w maju, szczególnie druga połowa miesiąca. Królowa mieczy. Jaka jest dla Was rada? Król pucharów. I z jaką energią kończycie miesiąc maj? I tutaj mamy rycerza monet. Zobaczmy jeszcze, jaka energia będzie się przewijała w tle, będzie Wam towarzyszyła. Ósemka pucharów. Możecie mieć cały czas poczucie, że wraca do Was jakaś sytuacja, czy jakieś wspomnienie związane z utratą czegoś, ze stratą albo jakiejś osoby, albo jakiejś relacji. Może to też być związane na przykład z pracą, z projektem, w który włożyliście dużo serca, dużo energii, bardzo się w to zaangażowaliście i wciąż powracają do Was tutaj jakieś sytuacje czy jakieś myśli, które mogą Was trochę przytłaczać. Natomiast jest to energia, która pojawia się czasami, która nie jest energią przewodnią. Możecie się z nią skonfrontować, jeżeli chcecie, jeżeli macie na to ochotę, jeżeli macie energię. Karty Was zachęcają do tego, żeby jednak wyjść z tej energii, żeby spojrzeć na nią wprost i zdecydować, czy w dalszym ciągu chcecie poświęcać swój czas na rozmyślanie o tym, że coś się zakończyło. Tutaj macie szansę na to, żeby zamknąć tą energię i żeby pozbyć się tych natrętnych myśli. Natomiast energią główną jest energia całkowicie przeciwna do ósemki pucharów, czyli energia głupca, energia nowego początku, energia rozpoczynania zupełnie nowego etapu w życiu, energia poczucia szczęścia, poczucia ekscytacji przede wszystkim, ekscytacji tym, co nadchodzi, tym, co do Was może nadejść w najbliższych tygodniach, miesiącach czy nawet latach. To jest rozpoczęcie nowego projektu, to jest rozpoczęcie nowego związku, to jest podjęcie ryzyka, zdecydowanie się na to, że chcecie zaangażować się w jakiś związek, chcecie zaangażować się w nową pracę, chcecie zaangażować się w nowy projekt i to też jest poczucie, że do końca nie wiecie, jak to wszystko się potoczy, jak to wszystko się rozwinie, czy będziecie w stanie podołać temu wszystkiemu, ale tutaj nie przeważa strach, tutaj nie przeważa lęk, tutaj przede wszystkim przeważa poczucie ekscytacji, tego, że jesteście ciekawi, tego, że chcecie odkrywać, że chcecie się czegoś nauczyć i chcecie zaryzykować. To jest coś, co Was bardzo pociąga, co jest dla Was bardzo atrakcyjne i naprawdę chcecie w to pójść. Bardzo silna, bardzo twórcza, bardzo kreatywna energia.
To, co odchodzi, to jest karta pazia buław i tutaj mieliście dosyć dużo pracy, dosyć dużo ekscytacji, dosyć dużo akcji miało miejsce w ostatnich tygodniach. Byliście zaangażowani w różne projekty, różne zadania. To też mogły być jakieś spotkania z osobami, które wymagały od Was dosyć dużo wkładu energetycznego. Osoby, które lubiły mówić, które lubiły się, które są bardzo ekspresywne, które mają dość, dość silną, wyraźną ekspresję. To jest kontakt z osobą czy z osobami, które mogą być czasami dominujące w kontakcie i tutaj ta relacja troszeczkę odchodzi na dalszy plan. Dla niektórych z Was to po prostu był projekt, jakieś zadanie, mniejsze zadanie, mniejszy projekt, nie taki, który zajmuje Wam większość część dnia, a który był dla Was fascynujący, który był dla Was naprawdę bardzo przyjemny, który pozwolił Wam się zaangażować w coś bardzo ekscytującego, co ten projekt pozwolił Wam się rozwijać, poczuliście nareszcie wiatr w skrzydłach i nareszcie poczuliście, że możecie spełniać się w jakiejś dziedzinie, która jest dla Was bardzo przyjemna, bardzo ekscytująca. To był na przykład wspólny projekt remontowy. To było jakieś wspólne spotkanie ze znajomymi i ustalenie jakiegoś planu, który jest dla Was wyjątkowo ekscytujący. Możecie razem współdziałać, możecie razem coś stworzyć. To jest postanowienie, że chcecie wrócić do swojego hobby, do swoich zainteresowań i zaczęliście się rozwijać w tym zakresie. Nie jest to główna Wasza aktywność, natomiast jest to coś, co Was cały czas pociąga i od czasu do czasu poświęcacie na to czas. Karta ta mówi, że w ostatnich dniach, tygodniach byliście dosyć mocno w to zaangażowani. Powoli tutaj odsuwacie tą energię na bok, dlatego że przechodzicie w czas bardziej formalnych zachowań, czy zaczynacie się bardziej skupiać na formalnościach, na sprawach urzędowych, na załatwianiu tej komunikacji formalnej, na angażowaniu się w komunikację formalną. Tutaj macie kontakt z urzędnikami, z instytucją. W drugiej połowie maja przede wszystkim skupiacie się na tym, żeby coś załatwić, żeby coś doprowadzić do końca. Będziecie mieć kontakt z osobą, która jest dosyć wysoko postawiona w tej hierarchii urzędniczej i ta osoba będzie Was przeprowadzała przez jakieś sprawy z tym związane. Będzie Wam wyjątkowo zależało na tym, żeby wszystko poszło gładko, żeby wszystko było dopatrzone, żeby wszystko było dopracowane. Ta karta też jest czasami nieco stresująca, dlatego że jest to jednak konfrontacja z urzędem czy z jakąś instytucją, która nie do końca dba o to, w jaki sposób my się czujemy z tym kontaktem. Po prostu oni Idą naprzód, załatwiają swoje sprawy, a my musimy się do tego wszystkiego dostosować. Tutaj będziecie wykazywali się bardzo dojrzałą energią, będziecie bardzo dobrze sobie radzili z tymi wyzwaniami, nie będziecie zaniedbywać tych wszystkich terminów czy tych wszystkich papierów, które musicie złożyć w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu. Będziecie bardzo czujni i jest to karta mówiąca o tym, że naprawdę będziecie wyjątkowo skupieni w drugiej połowie maja. Dobrze sobie poradzicie z tymi wyzwaniami. Dla niektórych z Was jest to karta rozmowy kwalifikacyjnej, jakiejś konfrontacji też na przykład z Waszym szefem lub współpracownikiem, dzięki której będziecie mogli się czegoś nauczyć. To będzie szansa dla Was na to, żeby się rozwinąć, żeby pójść naprzód, żeby zacząć troszeczkę otwierać te swoje perspektywy i rozszerzać możliwości rozwoju, rozwoju przede wszystkim intelektualnego. To jest karta udanej komunikacji, to jest karta mówiąca o tym, że potrafimy odnaleźć słowa, że potrafimy komunikować się z innymi osobami, że potrafimy być elokwentni, że potrafimy wykorzystywać swoją wiedzę i swoje umiejętności i przede wszystkim bardzo dobrze czujemy się w aktywności intelektualnej. Druga połowa miesiąca będzie przede wszystkim skupiona na niej. I rada dla Was to Król Pucharów i jest to karta, która zachęca Was do tego, żebyście nie zapominali o wszystkich rzeczach, których do tej pory się nauczyliście. Karta zachęcająca Was do tego, żebyście wykazywali się dojrzałością emocjonalną, żebyście nie zapominali o wyrozumiałości, o wyrozumiałości wobec siebie samych, ale również wobec innych osób. Szczególnie w tej drugiej połowie miesiąca może się wydarzyć kilka nerwowych sytuacji, które mogą być dla Was dosyć stresujące i będą one właśnie miały wymiar tego kontaktu z jakimiś urzędami, instytucjami, czy jakieś rozmowy kwalifikacyjne, czy właśnie jakieś konfrontacje z szefem, czy z współpracownikami. Możecie mieć takie poczucie, że jest to po prostu dla Was wyzwanie, że się tym stresujecie. Tutaj karty Was zachęcają do tego, żebyście spojrzeli w głąb siebie, żebyście wykorzystali te wszystkie zasoby, które macie w sobie, swoją wiedzę, swoje doświadczenie, swoją dojrzałość emocjonalną, żebyście podeszli do siebie z szacunkiem, żebyście wykazywali się przede wszystkim wyrozumiałością wobec swoich potrzeb, wobec swoich również słabości, żebyście nie znęcali się tutaj nad sobą, jeżeli czegoś nie potraficie, jeżeli coś nie idzie doskonale, jeżeli coś nie idzie tak gładko, jak sobie to wymarzyliście. Karta zachęcająca Was do tego, żebyście postawili na swoim, żebyście zaakceptowali swoją ścieżkę, swoją ścieżkę rozwoju, również emocjonalnego.
To jest karta zachęcająca do bardzo dojrzałego zarządzania swoimi emocjami. Nie podążajcie za impulsami, podążajcie raczej za swoim doświadczeniem i za tym wszystkim, co udało Wam się do tej pory wypracować. Jeżeli będą jakieś sytuacje, stresujące, czy jakieś wyzwania na tle związkowym, rodzinnym, tutaj też karta ta mówi o tym, żebyście przede wszystkim sięgali do swojej dojrzałości, żebyście wykazywali się tą dojrzałością, którą w sobie macie, którą już wypracowaliście, którą możecie się posługiwać, jeżeli tylko tego zechcecie, jeżeli taki będzie Wasz wybór. A pod koniec miesiąca nadchodzi do Was energia Rycerza Monet, karta bardzo stabilna, karta bardzo spokojna, bardzo zrównoważona, przede wszystkim mówiąca o bardzo zrównoważonym, bardzo spokojnym rozwoju finansowym, materialnym. Będziecie zaangażowani w jakiś projekt, w jakieś zadanie, decydujecie się na to, żeby iść do przodu, żeby coś rozwijać, żeby angażować się w jakąś sprawę w pracy, czy jakąś inwestycję finansową i jesteście przygotowani na to, że zajmie to dosyć dużo czasu, że nie jest to projekt krótkoterminowy, że nie powinniście spodziewać się rezultatu już, czy na przykład w kolejnym miesiącu. Jest to projekt, który będzie wymagał od Was pracy, cierpliwości, zaangażowania, systematyczności i pod koniec miesiąca zdacie sobie z tego sprawę. Jednocześnie będzie to coś, co jest dla Was bardzo perspektywiczne. Wiecie, że jesteście w tym dobrze. Nie jest to karta całkowicie początkująca, to jest karta już, w której wykazujemy się jakąś wiedzą, wykazujemy się jakimś doświadczeniem. Już wiemy, co do czego. Natomiast mamy jeszcze tą perspektywę dalszej drogi, dalszego rozwoju i ten rozwój, czy to jest jakaś inwestycja związana z Waszym domem, czy jest to jakaś inwestycja związana z Waszą pracą, z jakimiś kursami, z dokształcaniem się. Niektórzy z Was po prostu będą zaangażowani w jakiś projekt w pracy, który będzie wiązał się z jakimś benefitem, z jakąś nagrodą finansową, ale będzie to też wymagało od Was długotrwałej, długoterminowej pracy, zaangażowania. Będziecie mieli szansę tutaj na długoterminowy, długotrwały rozwój w jakiejś dziedzinie, w jakimś kierunku. Moi drodzy, jest to bardzo pozytywny, bardzo dobry miesiąc. Miesiąc, w którym nie pojawiły się absolutnie żadne energie, które w jakikolwiek sposób mogłyby Was ciągnąć w dół, czy mogłyby Was rozpraszać. Macie przed sobą okres odkrywania, ekscytacji, nowej drogi, nowej ścieżki, nowych wyzwań. Będziecie mieć też szansę na to, żeby wykorzystać swoje walory intelektualne w drugiej połowie miesiąca. Będzie do Was nadchodziła możliwość wykorzystania swoich umiejętności komunikacyjnych, konfrontację tutaj z Waszymi współpracownikami, z szefem, kontakt z jakąś instytucją, z urzędem. Uda Wam się załatwić wszystkie sprawy finansowe, wszystkie sprawy związane z sprawami oficjalnymi, ze sprawami urzędowymi. Karty Wam przypominają o wszystkim tym, co do tej pory się nauczyliście, o wszystkim tym, co do tej pory udało Wam się zdobyć, szczególnie jeżeli chodzi o sprawę emocjonalne, o Wasz rozwój emocjonalny, o Waszą dojrzałość. Wykorzystujcie te zasoby, wykorzystujcie to w sytuacjach, które mogą do Was nadchodzić i mogą być dla Was wymagające. Pod koniec miesiąca, tak jak powiedziałam, bardzo ciekawy, długoterminowy projekt finansowy, który będzie dla Was ekscytujący, który będzie dla Was szansą na rozwój, przede wszystkim finansowy. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.